Szanowni Państwo, bardzo, bardzo Państwu dziękuję za to, że Państwo zaszczycili swoją obecnością dzisiejszą uroczystość, że możemy tą wystawę tu pokazywać. Podstawowym założeniem, gdy ta wystawa była tworzona, było pokazać to, że Solidarność to jest bohater zbiorowy. Są Państwo wśród nas. Właśnie w ten sposób pokazując te małe, nieduże środki, ale to właśnie tu ten duch Solidarności był bardzo ważny. Bardzo Państwu dziękuję.
W Stalowej Woli w latach 80. robotnicy skarżyli się na to, jak są traktowani w zakładzie pracy, w hucie, w zakładach pracy innych. I te problemy społeczne mnie bardzo żywo interesowały. Zaangażowałem się więc w 80 roku, już byłem proboszczem w Stalowej Woli, więc wtedy przychodzili do mnie z tymi problemami robotnicy, no i trzeba było zarejestrować, no, żeby powstało, żeby tu już ukonstytuowało się właściwie ten zarząd Solidarności. No ale najpierw trzeba było dać tym robotnikom jakieś narzędzie, żeby oni mogli w hucie przemówić, bo nie mieli dostępu do radiostacji hucianej. Więc dałem im mój własny aparat, żeby mogli nagłaśniać to swoje wypowiedzi do robotników. A potem mówiłem, w takim razie proszę zebrać dokumenty, wszystkie ja sam zawiozę, jeżeli boicie się jechać, to ja sam pojadę do Wałęsy, do Gdańska i przedłożę wam te wszystkie dokumenty. I tak się stało. Pojechałem i przywiozłem stamtąd materiały, wzory, jak statut wygląda i po prostu w tym znaczeniu pomogłem im, że sam zdobyłem się na jakąś taką odwagę, żeby tam pojechać, nie wiedząc, co tam się może wydarzyć, tak? Chciałem pomóc im i oni się też wtedy jakoś zaangażowali odważnie i dzięki temu właśnie ta Solidarność tak w 80 roku powstała 1 września.
Andrzej Kaczmarek, przewodniczący zarządu regionu Ziemia Sandomierska w Stalowej Woli. I ja jestem trochę z tego młodszego pokolenia, dlatego mogę powiedzieć, że też jestem człowiekiem Solidarności, bo w roku 80 skończyłem szkołę średnią I podjąłem pracę w Hucie Stalowa Wola we wrześniu. Już odbywały się pierwsze strajki w sprawie legalizacji Solidarności, rejestracji Solidarności. Ta Solidarność w Stalowej Woli była bardzo mocna. Można powiedzieć, że tworzyła się ona tu, natomiast w tamtych czasach było trudno cokolwiek zorganizować, ale dzięki determinacji ludzi młodych, proboszcza Edwarda Frankowskiego, ta Solidarność już w lipcu zaczęła się tworzyć. Tu były pierwsze strajki, no a jak już we wrześniu to był jeden z pierwszych komitetów założycielskich Solidarności w Polsce. I dlatego można powiedzieć, ta siła przetrwała do roku 88, gdzie też były strajki, które tak naprawdę przywróciły Solidarność powtórnie, a zarazem tą wolną Polskę. No.
Moje nazwisko Józef Małobędzki. Jestem w tej chwili członkiem Krajowej Komisji z regionu, właśnie tego regionu Ziemia Sandomierska. Zaczynałem działalność oczywiście od samego początku powstania Solidarności, z tym, że ja zaczynałem na terenie Starzowa, na terenie kopalni siarki Siarkopol w Grzybowie. No i w tym zakładzie ja, będąc młodym sztygarem, byłem inicjatorem utworzenia Komitetu Założycielów Solidarności i od tamtej pory mocno się zaangażowałem w działalność Solidarności tutaj w Stalowej Woli. Byłem bardzo często, byłem uczestnikiem wszelkiego rodzaju zebrań, wszelkiego rodzaju działalności. No i w ten sposób zostałem na pewno zauważony w jakiś sposób przez kolegów, bo wytypowano mnie na kandydata na członka Krajowej Komisji i na pierwszym zjeździe Solidarności w Gdańskiej Oliwii zostałem wybrany na członka Krajowej Komisji z regionu Ziemia Sandomierska. I dla mnie sama idea Solidarności była najważniejsza. Nie chodziło tylko i wyłącznie o to, żeby zdobywać większe świadczenia dla pracowników, ale przede wszystkim była to idealna okazja do zepchnięcia komunistów do defensywy i próbowania odzyskania niepodległości i wolności dla naszego kraju. Dlatego nie wszyscy się garnęli, bo to było w sumie jakieś pewnego rodzaju ryzyko. Ja pamiętam, jak moi koledzy, znajomi pytali się, po co tobie to potrzeba? Odpowiedź była taka, ktoś to musi robić.